Po tych słowach Grzegorza Brauna w sądzie nie będziesz mieć żadnych wątpliwości. Każdy Polak powinien to zobaczyć.
Nie przyznaję się do jakiejkolwiek winy, nie zasługuję na karę. Działałem w interesie publicznym, przejawiając troskę o zachowanie standardów cywilizacyjnych, standardów prawnoustrojowych, zasad Konstytucji Rzeczpospolitej Polskiej i wszystkie wymienione przez pana prokuratora sytuacje to właśnie działania w ramach pełnienia mandatu na mojej służbie publicznej. Chlubię się tym, że staję przed tym sądem, dlatego że ośmielałem się występować w interesie moich rodaków, Polaków, w obronie moich współobywateli, w obronie uciskiem reżimu covidowego, w obronie przed rytualną przemocą i pedagogiką wstydu uprawianą najbezczelniej przez Niemców w Polsce i broniłem moich rodaków przed również rytualnym dosłownie i w przenośni manifestowaniem polskiej supremacji na terenie Rzeczpospolitej Polskiej.